Tym razem znajdujemy się na terenie budowy świetlicy w Wilkowie Wielkim. Inwestycja, która już trwa. Jak Państwo widzicie, za moimi plecami są już ściany, niebawem pojawi się wieźba dachowa. Termin zakończenia to październik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Termin, który w żaden sposób nie jest zagrożony. Inwestycja ta kosztować będzie dwa miliony złotych, a po niej inwestor y, przemieści się do Kietlina, bowiem tam pojawi się też świetlica wiejska. Chcemy bardzo, aby wszystkie sołectwa w naszej gminie miały swoje świetlice, bo jak wiemy, spełniają one miejsca o wielokrotnym charakterze. Ich kulturalnym, rozrywkowym, spotkań, spotkań rad sołeckich, burmistrza z mieszkańcami, miejsca organizowania różnego rodzaju wydarzeń kulturalno-rozrywkowych, więc chcemy, aby każde sołectwo miało. Oczywiście na to są potrzebne pieniądze, ale sukcesywnie będziemy dążyć, aby każde sołectwo miało swoją świetlicę i aby była wykorzystywana zgodnie z jej przeznaczeniem.